Witam Cię serdecznie na naszym kanale poświęconym rozwojowi kobiet. Dziękuję, że dołączyłaś do naszego grona. W tym filmie zapraszam Cię do przyjmowania swoich emocji. Zajmiemy się emocją pod tytułem smutek. Smutek zlokalizowany w naszym ciele potrzebuje się uwolnić. Dzisiaj będziemy się uczyć, będziemy zdobywać praktykę, jak to robić w codzienności. Na początek właśnie zapraszam Cię do takiego ćwiczenia, aby znaleźć dla siebie czas, miejsce, przestrzeń, być samą ze sobą, ze swoimi emocjami, ze swoim wnętrzem, aby mieć lepszy kontakt właśnie i być bliżej siebie. Do tego potrzebujemy właśnie mieć fajną przestrzeń, czyli miejsce, w którym się będziesz dobrze czuła. Poczucie bezpieczeństwa, że będziesz w tym czasie sama, że będziesz mogła sobie wejść w swoje wnętrze i nikt Ci nie będzie przeszkadzał. Poczucie komfortu, wygody. Możesz sobie usiąść tak jak ja teraz po turecku, bądź też na kolanach, możesz sobie w wygodnym fotelu usiąść, możesz się położyć tak, aby mieć wyprostowany kręgosłup, aby nie zasnąć. Więc jeżeli chcesz, to zatrzymaj ten filmik, znajdź sobie takie miejsce, ułóż się wygodnie, możesz się owinąć kocykiem, tak żeby Ci było po prostu wygodnie. Możesz zapalić świecę, możesz sobie napić łyka ciepłej herbaty, jak chcesz. Przygotuj się do tego spotkania ze swoimi emocjami w takiej miłosnej, życzliwej atmosferze. Jeżeli masz już takie miejsce, no to Cię zapraszam od razu do praktyki. Zamknij swoje oczy, skup uwagę na swoim oddechu. Wejdź uwagą w swoje ciało poprzez właśnie zatrzymanie się i skupienie uwagi na oddechu. Wchodzimy powoli w serce, w swoje wnętrze. Teraz obejmiemy uważnością swoje ciało. Poczuj swoje stopy, łydki, uda, na tyle, ile potrafisz. Miednicę, brzuch, plecy, ręce, dłonie.
Klatkę piersiową. Poczuj, jak Twoja klatka piersiowa się unosi pod wpływem wdechu, jak opada pod wpływem wydechu. Obejmij uważnością swoje ciało. To ono ma w sobie właśnie nagromadzone emocje z całego Twojego życia. Oddychaj. A teraz poczuj szyję. Poczuj swoją głowę, swoją twarz, policzki, czoło. A teraz skup uwagę na swoim nosie. Poczuj, jak powietrze wchodzi przez nos do ciebie. Poczuj temperaturę powietrza. Posłuchaj swojego oddechu. Obejmij uważnością teraz całe swoje ciało. Bez oceniania, bez myślenia. Po prostu uwagą. Poczuj, że masz ciało i oddychaj swobodnie. Poczuj, jak bije Twoje serce. Żyjesz. Poczuj Twoje serce, jak bije.
Spróbuj rozluźnić swoje ciało, puścić ramiona swobodnie, puść żuchwę, policzki, rozluźnij swoją twarz. Ciało na tyle, ile potrafisz w tym momencie. Tu nie ma być żadnej presji. Tutaj jest przestrzeń tylko i wyłącznie życzliwości wobec siebie. Oddychaj. Zwróć uwagę na swoje serce. Poczuj, jak bije. W Twoim wnętrzu jest przestrzeń na każdą Twoją emocję. Przypomnij sobie sytuację, w której czułaś smutek. Zaufaj sobie, zaufaj swojej pamięci, że przywołasz taką sytuację, która ma teraz właśnie być. Przypomnij sobie sytuację, w której czułaś się smutna albo po sytuacji. Zaufaj sobie, że Ty będziesz wiedzieć. Jeśli przywołałaś tą sytuację, spróbuj przypomnieć sobie, jak się wtedy czułaś. Jeżeli czułaś smutek, gdzie ten smutek czułaś w swoim ciele? Poczuj go teraz jeszcze raz. Przywołaj. Gdzie, w którym miejscu w Twoim ciele pojawia się smutek? Jeżeli już w Twoim ciele czujesz to miejsce, to oddychaj. Nie myśl nad tą sytuacją. Teraz nie jest na to czas. Teraz jest czas przyjmowania emocji, która się pojawia. I oddychaj. Wyobraź sobie, że oddychasz w to miejsce, w którym czujesz smutek.
Poprzez to robisz przestrzeń na tą emocję, aby mogła się uwolnić, mogła przepłynąć dalej, rozpuścić się. Nie trzymaj na siłę w sobie emocji. Jest ich tak dużo z całego życia. Pozwól sobie na uwalnianie poprzez czucie i oddech. A więc czuj tą emocję w Twoim wnętrzu, w Twoim ciele i oddychaj. Oddychaj, oddychaj. Nic więcej. Skup uwagę swoją na właśnie tym miejscu, w którym czujesz tą emocję, smutek i oddychaj, wyobrażając sobie, że właśnie oddychasz w to miejsce. Oddychaj i czuj. Teraz powolutku ja już będę kończyć tą praktykę uważności na przyjmowanie emocji i ich uwalnianie. A Ty, jeśli chcesz, pozostań w tym. Ale kochana, na tyle, ile jesteś gotowa dzisiaj. Dzisiaj może troszeczkę uwolnisz te emocje. Jutro jeszcze więcej, pojutrze jeszcze więcej. Zapraszam Cię do takiej uważności w codzienności na siebie i swoje wnętrze i emocje. Po prostu z nimi się kontaktuj. Pokaż im, że czujesz te emocje, że je widzisz. A później zapraszam Cię do intelektualnej pracy z emocjami, rozpoznawania, jakie za tym się kryją potrzeby, jakie informacje niosą te emocje. Ale najpierw czuj. Pozwól im w sobie być, miej z nimi kontakt. Rozpuszczaj je. Niech w Twoim życiu robi się przestrzeń na radość, wolność, pokój.
To jest miłość do siebie, kiedy pozwalasz sobie przyjmować swoje emocje. Dziękuję Ci za dzisiaj i zapraszam Cię do bardzo częstej takiej praktyki, abyś później w codzienności, abyś później mogła w każdej sytuacji, kiedy poczujesz smutek, od razu go uwalniać, objąć uwagą i miłością. Ale powolutku, od czegoś trzeba zacząć. Pozdrawiam Cię serdecznie. Dziękuję Ci za ten czas. Proszę, abyś później zasubskrybowała nasz kanał, polajkowała, dodawała komentarze.